Z tych wypowiedzi koleżanek wynika pewne odkrycie, którego dokonałyśmy, przygotowując się do, do tego zadania, którego się podjęłyśmy, a mianowicie odkryłyśmy, że można być bardzo odważnym w swojej strategii, w swojej polityce, jeżeli jest się rządem, który nie funkcjonuje w rytmie kalendarza wyborczego. I ponieważ my jesteśmy takim właśnie rządem, który funkcjonuje poza kalendarzem wyborczym, dlatego będziemy podejmować sprawy bardzo trudne, takie sprawy, które, na które na ogół rząd, który się poddaje wyborom, może zrobić w pięć minut po wyborach, a potem już jest na ogół za późno. My tej bariery nie będziemy mieć, dlatego myślę, że podejmiemy wszystkie te najtrudniejsze, nierozwiązywane do tej pory sprawy. Dziękuję bardzo.